Samochód rodzinny w dobrej cenie? Doskonale trafiłeś. Kia Ceed, którą właśnie teraz jadę, jest do zgarnięcia chociażby dla Ciebie. Półtora litrowy silnik benzynowy, tysiąc pięćset sześćdziesiąt kilometrów przebiegu. Naprawdę wyśmienita świeżynka do zgarnięcia, którą proponuję Wam ja dzisiaj, a właściwie proponuję Wam ją nasz partner Kia Landcar, największy salon Kia w Polsce. Samochód jest w naprawdę dobrej wersji. Samochód ma kamerę cofania, ma czujniki parkowania z przodu. Generalnie ta Kia Ceed to nie jest zwykła Kia Ceed, to jest Kia Ceed w wersji limitowanej, w wersji limitowanej Tribute, która charakteryzuje się między innymi tym, że ma światła mijania drogowe oraz przeciwmgielne wykonane w technologii L E D, ma przyciemniane szyby tylne, ma między innymi również podgrzewaną kierownicę i podgrzewane fotele przednie z możliwością stopniowania. Jest to naprawdę fajna propozycja, którą możecie już teraz mieć w swoim garażu.